Władze naszego miasta zdecydowały się powrócić do święta obchodzonego w centrum przed laty. Do święta ulicy 1 Maja.
Wracamy do tego, do tych dobrych tradycji, że centrum miasta, żeby funkcjonowało, żeby przyciągało do siebie turystów i żeby mieszkańcy i użytkownicy, właściciele tych lokali przy ulicy 1 Maja widzieli, że warto tutaj inwestować, warto tutaj te lokale utrzymywać.
To święto jest ku temu, żeby spotkać się ze znajomymi, porozmawiać, żeby też nasi restauratorzy, którzy są tutaj na tej ulicy dosyć licznie, żeby mogli po prostu też funkcjonować, wyjść ze swoimi produktami, pokazać, sprzedać. No tak, taki ma być po prostu ten ruch na ulicy 1 Maja. Stąd też taki pomysł powrotu i stąd to, że jesteśmy tu dzisiaj, a jednocześnie łączymy to święto ulicy 1 Maja ze świętem 15-lecia wstąpienia do Unii Europejskiej.
To drugie wydarzenie odbyło się m.in. dzięki świetnej współpracy z czeskim miastem Semily.
Příkladem je dnešní akce.
Te obchody dzisiejsze są tego świadectwem, wspólne obchody 15-lecia wejścia do Unii Europejskiej. Zwiększyła się jakość życia na terenie pogranicza. Mamy wspólną ścieżkę osiową wzdłuż rzeki Izery prowadzącą, rowerową ścieżkę prowadzącą z Czech do Polski. Rozwijają się miasta po obu stronach granicy.
A to tylko część korzyści, jakie Polacy czerpią z obecności w Unii Europejskiej. Dyskutowano o tym w specjalnie przygotowanej tego dnia kafejce europejskiej, gdzie można było spotkać znane osobistości, m.in. Władysława Kozakiewicza czy Rafała Fronie.
15 lat temu wspinałem się w Tatrach. To był moment, kiedy głosowaliśmy za akcesem przystąpienia Polski do Unii Europejskiej razem z Jarkiem Mazurem z Jeleniej Góry, z Jeleniogórzaninem, który niestety zginął w górach. No i z Tatr przez 8 godzin pędziliśmy, nie było autostrad, były korki, musieliśmy jechać przez miasta. Praktycznie 8-9 godzin w trudnych warunkach, żeby dotrzeć do Jeleniej Góry, żeby zdążyć zagłosować. Teraz w Tatry jadę 6 godzin, bo mamy autostradę, bo mamy miejsca odpoczynku, bo mamy wszystko tak naprawdę.
Chcemy, żeby być w Europie. Chcemy, żeby ta Europa była silniejsza razem z nami, bo my jesteśmy wielkim państwem, które mocno siedzi w Europie już od tysięcy lat i wiemy, że takiej Europy nam potrzeba, czyli otwarte granice, żebyśmy mieli równe prawa.
Podobne zdanie na ten temat mają jeleniogórzanie.
Bardzo dobrze. Nie tak jak niektórzy chcą, żeby ponoć wystąpić, ale to jest, kurczę, głupota.
Chciałabym, żeby było to kontynuowane przez każdego z nas, bo to jest bardzo ważna sprawa. Ta jedność i obrona Jak to się mówi, w jedności siła.
Oprócz kafejki w centrum można było posłuchać polskich i czeskich zespołów muzycznych. Odbyły się gry, zabawy i animacje dla najmłodszych. Przy ulicy Bankowej rozstawione zostały tak zwane food trucki w ramach majówkowego festiwalu, a całość zwieńczył koncert Muzyczna Podróż po Europie w wykonaniu Jacka Wójcickiego i aktorów teatru imienia Juliusza Słowackiego z Krakowa.
Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stoczysz serca mego lód.
Z takiej pięknej okazji 15-lecia wejścia Polski do Unii, no to będą piosenki właśnie europejskie, czyli no prawie nie, może nie z wszystkich krajów Europy, ale z tych, które są tak najbardziej rozśpiewane. Wiadomo, to nie zabraknie i polskich, ale pojedziemy do Włoch, bo to jest kraj bel canto, do Hiszpanii, gdzie są piękne też piosenki, do Francji.
Tak wyglądał pierwszy majówkowy dzień. Kolejne były nie mniej ciekawe.